Stalowa Energia, jest Dancer, jest Pangoro, Grapploct, Cufant, Gligar, Slugma, Skitty, Falinks, jest Capera i... Uuu, patrzcie, mamy... Dzień dobry, cześć i czołem, ja nazywam się Miłosz, a dzisiaj otworzymy sobie kolejny zestaw ze sklepu Zaardshop. Ale zanim przejdziemy sobie do openingu, chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób pakowane są zestawy od sklepu Zaardshop. Nieraz zdarzyło mi się zamówić coś z innego sklepu i paczka, jak i jej zawartość niestety była albo uszkodzona, podarta, czy też zgnieciona. Dlatego także chciałbym Wam pokazać, jak wygląda pakowanie właśnie ze sklepu Zaardshop. I tutaj, jak widzicie, wszystko zapakowane jest pięknie w folię bąbelkową, aby Wasz produkt nigdy nie został uszkodzony. I w tym momencie chciałbym Was bardzo serdecznie zaprosić na sklep Zaardshop, na Wasze zakupy pokemonowe. E, I mam dla Was małą niespodziankę, bo wraz z, z założycielem tego sklepu mamy dla Was nowe trzy kody rabatowe, e, które będą działały właśnie od nowego roku, czyli teraz. E, I one wyglądają w taki sposób: hashtag poke, hashtag radio i hashtag station, czyli każdy z trzech kodów daje Wam coś innego. Sprawdźcie je, a ja lecę nagrywać opening. No dobra, jak widzicie, jestem już na miejscu. Kleavor Box także leży już na moim e, biurku do otwierania. E, co w ten cały box wchodzi? Oczywiście dwie karty promo, czyli Kleavor V e, Full Art, tak samo jak Kleavor V-Star, e, duża karta Jumbo, przypinka i pięć boosterów. E, I co ciekawe, chciałbym Wam ten cały box oddać, więc jeżeli chcecie wziąć udział w tym konkursie i zrobić wszystko, co dzisiaj trafimy, oraz te dwie karty, kartę Jumbo i przypinkę, wystarczy, że zasubskrybujecie mój kanał, zostawicie łapkę w górę oraz napiszecie mi w komentarzach, jaki jest wasz ulubiony hisuański Pokemon, e, tak naprawdę ten, który wyszedł w grze Pokemon Legend Arceus. A ja teraz lecę do openingu. Tak jak widzieliście, w ten cały zestaw wchodzi e, taka karta piękna Kleavora V e, w Full Arcie oraz Kleavor V-Star, ale oprócz tego będziecie mogli e, tak naprawdę dostać ode mnie także tą przypinkę z Kleavorem oraz to, e, co znajdzie się w tych paczkach. Jest także marker V-Star, ja to wszystko sobie odkładam na bok. E, powiem Wam szczerze, że bardziej mi się podoba sama karta e, Full Art Kleavora niż jego sama karta V-Star, więc ona powędruje sobie na nasze miejsce e, najlepszych kart trafionych dzisiaj. Kleavor pójdzie sobie na bok, a my teraz sobie przejdziemy do samego openingu. Chyba zaczniemy sobie od e, najnowszego do najstarszego. Mamy dwa boostery Astral Radiance, mamy jeden Brilliant Stars oraz dwa Fusion Strike. Więc tak jak powiedziałem, zaczniemy sobie od e, boostera z Palkią. Zobaczymy, co ten boosterek nam przyniesie. Jestem ciekawy, e, czy tym razem będziemy mieli troszeczkę większe szczęście niż w zestawie z Trainer Toolkitem. E, pierwszy kodzik wędruje do Was, trzymajcie sobie, a ja zobaczę, co kryje ta paczka. Jak widzicie, był biały kodzik, więc nie musimy się spodziewać czegoś konkretnego. Mamy energię walczącą, jest Hisuian Electrode, Ghastly Pickaxe, Dewott, Rowlet, Oshawott, Hoothoot, Pawniard, Poochyena, Hisuian Qwilfish i Ursulana. Ok, czyli ten jeden z pierwszych Pokemonów o których Was w sumie dzisiaj pytałem, czyli właśnie o tego hisuiańskiego Pokemona. Kolejna paczka z samorotem hisuańskim na okładce. Tym razem mamy czarny kodzik, może to nam coś przyniesie ciekawszego tym razem. Ale pamiętajmy o tym, że też są te karty Trainer Art Gallery, więc coś może nam się ciekawego także trafić. Mamy energię elektryczną, Featherball, Hippowdon, Energy Lotto, Kricketot, Stantler, Hisuian Qwilfish, Scyther, Togepi, Glaceon i mamy hisuiańskiego Sneaslera jako kartę holo. Na razie nie detronizuję naszego Kleavora, bo oczywiście to nie jest jakiś mega dobry traf, ale miejmy nadzieję, że może ta paczka z Charizardem przyniesie nam coś więcej niż jego poprzednik. Mamy, no nie wiadomo, na taki kodzik, bo jest odwrócony. Trzymajcie, kodzik leci do Was i możemy sobie sprawdzić, co przyniesie nam ta paczka. Mamy energię walczącą, jest Arcerola, Sigilyph, Pot Helmet, Clefairy, Karrablast, Milcery, Starly, Riolu, Farfetch'd i mamy Laprasa jako kartę Rare, czyli jak na razie nic ciekawego nam się nie trafiło. Może te dwa boosterki Fusion Strike nam przyniosą więcej szczęścia. E, tutaj oczywiście można trafić tą cudowną Mew, jest także Gengar, e, ale zobaczymy, co nam przyniesie ta paczucha. Znowu biały kodzik. E, tutaj chyba już tych kart ciekawszych nie da się trafić, ale zobaczmy, co nam przyniesie ta paczka. Może oczywiście będzie Last Pack Magic. Mamy Dark Energy, Spongy Gloves, Corvisquire, Sandslash, Croagunk, Pansear, Goomy, Arrokuda, Snubbull, Morpeko i Leavanny jako karta e, Rare. No i oczywiście teraz nasza ostatnia paczuszka, co nam przyniesie, miejmy nadzieję, że coś więcej niż poprzednie paczki, chociaż jeden ten czarny kodzik był z kartą holo, oczywiście był Hisuian Sneasler w naszej paczuszce, ale zobaczmy, co tym razem nam przyniesie szczęście. No, uwaga, uwaga. I mamy czarny kodzik, dobra. Czy to będzie paczka, która uratuje nas dzisiaj? Zobaczymy. Cztery karty do przodu i lecimy. Stalowa energia, jest Dancer, jest Pangoro, Grapploct, Cufant, Gligar, Slugma, Skitty, Falinks, jest Copperajah i... Uuu, patrzcie, mamy Gengara V, czyli jest karta V, którą nam się udało dzisiaj trafić. To nas ratuje tak naprawdę dzisiaj, więc mamy e, to, czego chcieliśmy. Tak jak mówiłem, Last Pack Magic, czy detronizuje e, Kleavora? Chyba nie, bo jednak ten Kleavor o wiele ładniejszą kartą się wydaje. Więc dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy opening. Mam nadzieję, że Wam się podobało. W końcu wróciło do nas szczęście. Mamy oczywiście naszego e, Gengara, jest Hisuiański Sneasler oraz te dwie karty, które były gwarantowane, czyli Kleavor V-Star oraz Kleavor V w Full Arcie. Ja się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie.
Shiny Charizard for life.
I wanna be the very.